Gdzie dzisiaj śpimy? No to jest ważne pytanie. Gdzie dzisiaj śpimy? To jest książka wydana przez wydawnictwo Druga Noga. Autorką jest Marta Kopyt. Jeśli jesteście rodzicami, to przypuszczam, że w pewnym momencie był taki dylemacik, czy dziecko powinno z nami spać, czy nie, czy dalej powinno z nami spać, czy nie, no ale ono ma już 10 lat i z nami śpi i czy tak powinno być, czy nie. I słuchajcie, mamy tutaj dwóch braci. Starszy to jest Kosmos, młodszy to jest Małpka. A wiecie dlaczego? Powiem Wam, dlaczego miałabym Wam nie powiedzieć. Małpka bardzo lubi nosić strój małpy. Zaraz Wam pokażę ten strój małpy. No i właśnie dlatego ciągle jest nazywany małpką. A, i wracam do tego tematu spania. No bo to jest tak, że często mamy dzieci, które <laughs> no nie lubią spać. Albo jak mówimy już czas do spania, to one nie chcą spać, bo w łóżku, w sensie dziecko może mieć takie poczucie, nie każde oczywiście, ale no nudy, no jak to spać, tracić życie na spanie. I słuchajcie, ci bracia myślą podobnie. No bo nudy tak spać w łóżku własnym, można by było spać i tu wjeżdża wyobraźnia, bo spać można w różnych miejscach. Zresztą ja bym nie powiedziała, że to jest tak do końca wyłącznie wyobraźnia, bo jak sobie tak siądziecie i pomyślicie, w jakich miejscach oprócz własnego łóżka spaliście kiedykolwiek, zróbcie w ogóle taką zabawę z dziećmi, to jest bardzo fajny pomysł, to się okaże, że niektórzy spali na łódce, niektórzy w pociągu, niektórym się kimnęło, nie wiem, tam w poczekalni u dentysty albo i na fotelu u dentysty. Niewyspana matka zrozumie. Także mogłoby się zebrać trochę tych miejsc, że tak powiem, z autopsji, ale jak wkracza wyobraźnia, no to można spać nawet i w kosmosie. I to też jest spoko. I tutaj autorka Marta Kopyt zebrała 12 pomysłów na to, gdzie można spać. We własnym łóżku, wiadomo, nudy. Można spać, o właśnie, w schronisku, przecież ile razy, w wakacje, czy w jakieś ferie, czy jakikolwiek inny wypad, no przecież w schronisku się spało. Tutaj z tyłu mamy wymienione, gdzie jeszcze, na łódce, na żaglówce, można w iglo, w hamaku, marzy mi się teraz, u brata ciotecznego, kuzynki, babci i tak dalej. No to przecież, o, w samochodzie, ile razy dzieci zasypiają nam w samochodzie, choć nie powinny. I czasem się z tego cieszymy, <laughs> a czasem nie, jak jest godzina 17, a dziecko sobie drzemkę ucina. W każdym razie ta książka jest dokładnie tak napisana, czyli jeden rozdział i jedno miejsce, gdzie można, no, zasnąć, kimnąć. I my to opowiadanie całe widzimy oczami starszego z braci, czyli Kosmos nam podpowiada, a właściwie opisuje, jak to było, kiedy spał w hamaku, albo jakby to było, gdyby spał pod namiotem, albo w iglo, albo w różnych innych miejscach. I zobaczcie, jak błyszczy, zapomniałam Wam powiedzieć, że ona jest taka gwiazdkowo błyszcząca. I on nam to tak opowiada, jakby tam byli całą rodziną i mnóstwo jest tutaj takich zabawnych wątków, bo czasami coś, co widzi dziecko, nie jest tak zabawne dla dorosłego, jakby się mogło wydawać.
I mamy tutaj właśnie rodzinkę całą, czyli mama, tato i ta dwójka tych dwóch braci. I czasami nie ma gdzie usiąść, czasami coś tam rodzice o czymś zapomną, czasami jest jakaś wpadka, czasami ktoś się czymś przechwala, czasami coś mogło się wydawać fajnym pomysłem, a nie do końca nim było. No bo na przykład na łódce może za bardzo bujać, coś tam może być niewygodne, coś tam może być za zimno, coś tam może przeciekać, na przykład w namiocie. Mogłoby się wydawać, że to taki super pomysł i mnóstwo, mnóstwo dzieci marzy o tym, żeby w namiocie, czekajcie, gdzie jest ten namiot, już nie pamiętam. O, jest kamper, ostatnio bardzo modny. Widziałam na Instagramie, że mnóstwo ludzi kamperem się buja i tam też można spać. O, zobaczcie, jaka super ilustracja. Tutaj oni śpią na żaglówce, gdzie okazuje się, że jest dosyć ciasno. No i właśnie pod namiotem. Mnóstwo dzieci marzy o tym, żeby spać w namiocie, ale jak już przychodzi co do czego, to może też tak być, że a te odgłosy takie dziwne, a że właśnie, nie wiem, deszcz pada, że coś jest niefajnego, więc i takie przeżycia tutaj są. I mówię o tych przeżyciach, że nie zawsze to musi być fajne i milusie, bo ta książka właśnie tak jest napisana, że nie takim wow, wow, że hurra i wszystko jest kosmiczne i fajerwerki, tylko to jest taka spokojna opowieść. Byliśmy tu, weszliśmy tu. Z punktu widzenia dziecka przypominam, więc jak będziecie czytać razem z dziećmi albo dzieci będą czytały same, będzie mnóstwo zabawnych takich sytuacji, gdzie wiecie, jak to jest, dzieci widzą dorosłych w trochę inny sposób niż my siebie poważnie widzimy. Uważam, że autorce świetnie udało się tutaj oddać ten właśnie punkt widzenia dziecka. I w każdym rozdziale tym spokojnym językiem obserwujemy różne pomysły na to, gdzie spać. I tyle, i nic więcej. Nie ma tutaj żadnych zaskakujących zwrotów akcji, ani nie ma wybuchów. To jest taka, powiedziałabym, że trochę taka na styl skandynawskich książek pisana, gdzie czasami rodzice w grupie Aktywne Czytanie mówią, ale ja się spodziewałam, że będzie coś tutaj łohoho. A tutaj jest taka normalna opowieść, bo my nie do końca jesteśmy też przyzwyczajeni do takich, normalna to może złe słowo, takich zwykłych, prostych opowieści z życia wziętych. No tutaj ubarwiona jakby perspektywą dziecka, ale takich właśnie prostych opowieści, bo my się zaraz spodziewamy, że dostaniemy jakiś morał albo jakąś edukacyjną nowinkę. Tutaj niczego takiego nie znajdziecie. Tutaj tak naprawdę jesteśmy skupieni na przeżyciach. To, co najbardziej dzieci zapamiętują i tutaj to widać, to są właśnie przeżycia. I mnie się ta książka kojarzy z taką trochę kroniką, z takim dziennikiem rodzinnych wypadów, gdzie są zapisane właśnie nasze wspólne chwile. Gdyby to robił dorosły, byłaby data, byłoby jakieś tam, nie wiem, mierzenie tej łodzi, ile co waży i tak dalej. Natomiast tutaj mamy przeżycia, bo najfajniejsze, co możemy dać naszym dzieciom, sobie zresztą też jako dorosłym, to są wspomnienia i wspólnie przeżyte chwile i one są tutaj zebrane w 12 rozdziałach. I myślę, że super też tą książkę będzie się czytało tak po prostu na dobranoc, właśnie między innymi dlatego, że ona jest spokojna.
Ale chciałabym bardzo zwrócić też Waszą uwagę na ilustracje, które ja sobie tak roboczo nazywam, one są drobnym maczkiem. Autorka jest zresztą ilustratorką, co ja bardzo lubię takie właśnie propozycje, bo wtedy wiem, że to jest taki bardzo, bardzo spójny, że osoba, która pisała, wiedziała, co ma na myśli. I nie wiem, czy najpierw powstały ilustracje, czy najpierw powstał tekst, ale no jakby w jednej głowie to wszystko się toczyło i one są takie trochę też stylizowane w zasadzie na dziecięce rysunki, z mnóstwem takich szczególików, paseczków, kropeczek, drobiazgów. Niemal na każdej stronie jest właśnie małpka w swoim stroju, ze swoją przytulanką i ja go bardzo lubię wyszukiwać. I tych ilustracji jest tutaj bardzo dużo, co też no, pomaga trochę wybuchnąć naszej wyobraźni, bo te ilustracje nie są takie bardzo, bardzo dosłowne. One są, ja bym powiedziała, takim początkiem, takie czarno-białe, jeszcze trochę niedokończone, że samodzielnie można sobie tutaj coś też dopowiedzieć. I rewelacja. Gdzie dzisiaj śpicie?